A teraz test. Potem pokażę. A to będzie test bez uziemienia. Przedłużacz bez uziemienia i z uziemieniem. Zobaczcie, jaka różnica. Bez uziemienia. I za chwileczkę pomiar. Uwaga. Jesteście gotowi? Pomiar bez uziemienia. Widzisz też to? Ja, ile masz tutaj na, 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 na ekranie? Skalę zamyka. dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Widzisz, jak zamyka skalę? Widzisz tutaj? Pamiętasz dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem? Przy przyłożeniu do urządzenia. dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem z tej odległości. I teraz e, słuchając na słuchawkach na przykład muzyki, dotykając ekranu, teraz sprawdzimy, na słuchawkach mamy, no to jest prąd, który przechodzi, czyli, czyli bardzo podobnie, czyli to samo co tu masz w głowie, promieniujesz sobie głowę tym. Ok. Co robiłem też. siedemset dwa, dziewięćset dwadzieścia dziewięć. Dobra. To mamy pomiar tutaj bez uziemienia. Uwaga. Teraz będę przełączał. Weź, po, po, pomóż mi ten, Ala. Trzymaj tutaj tego przedłużacz. Dobra. Teraz będę przełączał. O, pokażę. Z uziemieniem. Do przedłużacza z uziemieniem. Z tego samego kontaktu jest uziemienie. Elegancko. Ciach. Idziemy robić pomiar. Chodź tu, Ala. Siadaj. Zobaczysz, po co kupiłem to urządzenie Bennett za sto dwadzieścia siedem złotych, które jest znakomite i naprawdę polecam wszystkim to urządzenie, które jest czułe. I uwaga, przykładam miernik. Zobaczcie, jaka jest różnica. Mamy trzydzieści dwa. trzydzieści dwa. Jest różnica? To jest olbrzymia różnica. To jest potężna, olbrzymia różnica. Takie promieniowanie to jest po prostu niewiarygodne. To jest niewiarygodne. Naprawdę. Teraz sprawdzamy tutaj wszystkie wartości.
A z tyłu ekranu mamy sto czterdzieści, sto dziewięćdziesiąt dziewięć, no ale to z tyłu ekranu. Ale z przodu, teraz sprawdzamy słuchawki. Na słuchawkach co? Nic. Nic po prostu. Nie ma nic. I błagam Was, nie używajcie nieuziemnionych połączeń między urządzeniami, bo to może doprowadzić Was do, nawet do raka mózgu. Może doprowadzić do bardzo dużych zmian neurologicznych i nowotworowych. Ja używałem, no niestety tego urządzenia nie byłem świadom, ale przyszedł taki moment, że jakby usłyszałem głos z góry, który mi powiedział, yy, kup to urządzenie i zrób pomiary. I teraz naprawdę wierzę w to, że to miało sens, yy, bo być może właśnie przez to możecie uratować sobie yy, swoje, yy, swoje życie. To jest nieprawdopodobne. Za chwileczkę odłączymy przedłużacz, który być może właśnie emituje promieniowanie duże, robi coś tutaj dziwnego. I pomierzymy pomieszczenie znowu. Widziałaś różnicę?
No widziałam.